A we wszystkim w dzisiejszym odcinku renowacja sadzarki do ziemniaków. Ten zamysł mój był już rok temu. Doczepimy dozownik do nawozów, czyli będziemy robić oszczędności co do nawożenia ziemniaków. Już nie będziemy rozsypywać po całym polu. Zaraz to wszystko pokażemy, ale na razie musimy to unieść do góry. To. No i to nam wystarczy. To nie wiadomo jakie... Weź to wszystko cofnij, żeby to mniej więcej było na środku, wiesz? O, jeszcze, jeszcze, jeszcze. O, tak o. No już gitara, no. Także wiecie, nie wiadomo co z tą klątwą parczewską. Ja myślę, że już mnie opuściła. Gruszka się troszkę wykurowała. Może wyda potomstwo i będzie następny Gucio. Bocian już łaził po polu. <laughs> Ktoś chce mnie dziadkiem zrobić. Jak to jest, panie redaktorze, z tym dziadkiem? No, chyba bym się poczuł stary, jakbym był dziadkiem. Wtedy co?
Dla młodszych naszych widzów jesteś ich dziadkiem.
Chyba starym chuj. <laughs> Dobra, bierzemy się za robotę, dobra. Co musimy zrobić? Tak, zakupiliśmy taki dozownik. No powiem szczerze, patrząc na ten dozownik, no troszkę mi się słabo robi. Słuchajcie, no polski producent, postarajcie się, polscy producenci, zrobić to dobrze. Te spawy można wykonać wewnętrznie.
Jezu, no ktoś się uczy, no.
No dobrze, no niech się uczy, no może jakiś...
A jest konkurencja dla takiego? Nie ma.
No jest plastikowy, ja później znalazłem. Ja później tak sobie myślę, po co ja kupowałem, później znalazłem lepszy.
No. No ja ci mówię, wszystko mogę zwrócić. Ile takie coś? 6 stówek?
650 zł kosztowało. Tu jest mieszacz taki. No trochę porysowana, no wolałbym, no dobra, już uczcie się dobrze robić, naprawdę.
Dobry, no.
Ja tu tam nie będę nikogo ganił ani coś, ale uczcie się dobrze robić.
No nic specjalnego.
No. Do tego mamy tak, zębatkę, którą musimy tu założyć na tej osi. Żeby na osi założyć to, to musimy wyciągnąć koło, zębatkę i dopiero dobrać się do osi. Sprawdzałem suwmiarko, że ma tam wszystko być w porządku. Oczywiście dwa węże. Te dwa węże można było kupić przeźroczyste. Musi być wszystko dobrze wykonane. Dobrze. Uczmy się dobrze wykonywać. Tak samo jak ja sadzarkę robiłem. Chciałem to zrobić dobrze. Czasami nie wychodzi, ale musimy to się starać, żeby to dobrze wykonane. Tam, gdzie widać.
Jak rozsada. Coraz lepiej.
Coraz lepiej, tak. Dobrze jest. Byli u nas agronomi z firmy Łukowa Tabako. Także zalecili wypuszczenie wody z basenów, czyli tak zwane odświeżenie. Jest odcinek z tego.
To on już jest. Mhm.
Zobaczymy, co z tego będzie. Na drugi rok zrobimy wszystko, wszystko, wszystko. Tam robię wszystko. Ja to sobie wyliczyłem, że ma być wszystko, ma być ścieżki technologiczne, ma być ogrzewanie, wszystko zrobię. Ja się nie poddam. Ja nie będę siedział i wyrywał, moi drodzy. Klątwa parczewska działa, ale ja się nie dam, no. Ja myślę, że ten dozownik do tytoniu, do sadzarki tytoniowej będzie godny naszej sadzarki. Bo jak widziałem na zdjęciach, jest godny. Dobra, co, bierzemy się za robotę. Bo roboty jest dużo, a boli mnie to wszystko, mnie boli, ja bym gdzie spadł z dachu, kurwa.
Dobra, tato.
Jeszcze jak tak poboli, pójdę do lekarza. Może mi czeka jakiś urlop, może już czas na rentę. <laughs> No troszkę może być kłopot. Tu jakieś bolczyka przyniosę, wybiję, także wszystkiego wam nie pokażemy. Wiecie, to nie jest tak, że ładne portki założyć i wszystko ładnie wyjdzie, no. My to nagrywamy na żywca. Idzie.
Kurde, wiesz co? Przyniósłbyś mi mniejszy młotek, bo mnie ręka boli. Kurwa, chcę wybić. No kurwa!
No nie wiem.
Proszę cię!
No nie wiem, gdzie jest ten...
<laughs> Jezu, Boże, Boże!
<laughs> No masz, kurwa, idzie. No, celuj dokładnie.
Ja!
No nie ma.
Jest!
Gdzie ty ich pochowałeś?
Jest tam gdzieś pod samochodem. A, poszła! Jest dziad. Przyszykuj mi jakiś woreczek. Daj jakiś worek. Nie wiem, gdzie to zawleczka. Gdzie ona jest? O. No.
Widzisz, Oli wzrok.
Warto pokrzyczeć. <laughs> Pierwsze musimy ściągnąć z łańcucha, wiesz? Czekaj, 17 chcę przynieść. Przynieś 17 płaską. Odkręcaj tutaj. Trzeba prawie popuścić do całości tutaj, wiesz? Co tam?
Nie, ale ja nie widzę. A ty je?
Oj, babcia, czas pier... No co ty robisz?
Skręcam.
Dlaczego ty kluczem nie odkręcasz? Jak Bóg przykazał?
Co? Dziękuję, dobranoc.
A czekaj, to on taki głęboki jest?
No to są długie nasadki, tata.
Ja myślałem, że to odkręcaj tu. Po co ja po klucz poszedł? No weź młot! A ja tu się kluczem męczę. Dobra, mamy to popuszczone, mamy. Trzeba być fachowcem.
Czy taki ty wygodny jesteś?
Co ty myślisz? Widzisz? Weź to jakoś odbieraj. To.
No, bija. O, podnieś to. Dobra, mam.
Czekaj. Coś wyleci, coś wyleci, nie wyleci. I bardzo dobrze. No, łańcuch mamy popuszczony.
Jak to się prezentuje? Okej.
Teraz odkręcamy tutaj te mocowanie tej osi.
No już daj spokój.
No co, no. Gdzie ta ośka? Co wyciągnąłeś? Dobra, kompletujemy, bo to wiecie, to jest tyle jak w T25. No. O, patrz, ja pier... No. No. Widzisz? I to powinniśmy to wyciągnąć, prawda? No, mamy to. Się wszystko później poczyszcza. I teraz trzeba wyciągnąć zębatkę.
Mhm.
I wtedy zębatkę wyciągamy i wkładamy tę naszą zębatkę, co tam jest przy tym, wiesz? Weź odkręć pług, czyli trzeba 24 jeszcze przynieść. I tu chyba trzeba będzie osłonę odkręcić od tego, żeby to wszystko tak opuścić troszkę. I całą zębatkę musimy odkręcić.
O, dobra. Tyle wystarczy. Ta osłona, żeby poszła, wiesz?
Czyli te śrubki tu wszystkie.
No, chyba żeby to poszło jeszcze bardziej na dół, wiesz? Nie oczepiajmy się tej osłony. Może tego się czepmy. Jak ja to upuszczę, to troszkę powinno spaść niżej, wiesz? Kurde, myślałem, że to będzie mniej roboty. Czekaj, ja podniosę. Powinno wypaść.
Tak.
Padło?
Na jednej śrubie trzyma, wiesz?
Dobra, puść. Puść ją.
Puszczę.
Puść ją.
No puszczam, puszczam. Na łańcuchu trzyma. Jak
O, już mamy.
masz przestrzeń, żeby to wybić?
Tak, tak, tak. Wszyscy świętują, wszystkich grillują, a my co? Robimy sadzarkę, tak. Dobra, patrz, uderzę parę razy i to wszystko wyjdzie, patrz. Aby zeszło tylko 2 cm, widzisz? Ta ośka ma tak, jeden wymiar, drugi wymiar i tam chyba ten trzeci wymiar jest też jest inny też. Gdzie moje rękawiczki?
No, nie wiem, gdzie one są.
Ale te, co tam coś było w środku.
Zawartość wypita.
No, no. Weź tam ruszaj tym łańcuchem, żeby on troszkę tak odszedł, wiesz?
Już.
Żeby on nie przeszkadzał.
No.
O, już centymetr. Obniż. O, no, a tu się naprostuje. No, dawaj tak o.
No to dawaj jeszcze.
No.
Stój, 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 stój.
Co tam? No ile można?
<laughs> Kurwa, jeszcze mi pierdolni w łeb. Wiesz?
O!
O, mamy.
Poszło?
Tak.
Nagrałeś to?
Nie. Nie nagrałem.
To po co ja się tak męczyłem, kurde?
No.
Ty ja wyplułem flaki, a to gówno?
Weź sobie jakieś rękawice, bo będziesz miał ręce do dupy. Nie masz żadnych rękawic?
No a co, ja bez rękawic robię, mi tam niepotrzebne rękawice. Co, ja jestem jakiś panisko? A co, ja pójdę do Sejmu, czy co?
Dobrze, no jesteśmy.
Jak w tym, napęd w sztugu. Na gąsienicę, widzisz? Trochę grało w Wortach Stansk. Słuchaj, gdzie ta zębatka, ta czarna? To jest najwięcej problemu z tym jest, wiesz? Bo trzeba to włożyć. A widzisz, muszę dalej.
Mhm.
Widzisz, jak zwykle opiłować. Ludzie, nauczcie się.
A, fajnie się nachodzi, no. Tylko jak dalej? Trzeba nabijać, czy jak?
No widzisz. Nie, nie, on to dobrze najdzie, bo słuchaj, to nie musi być nie wiadomo jakiej siły, żeby to napędzić, wiesz?
No tak. No oczywiście. Mhm.
Ale nauczcie się, kurde, dobrze. Idę po pilnik. Dobrze jednak te pilniki mamy, prawda? Dajemy tutaj, wiesz, na środek, nie wiadomo w którą stronę.
No tak, tak, no.
I też będziemy sobie regulować, czy centralnie, czy coś.
Dobrze.
No i zaraz to przykręcamy już po robocie. Aby to jest najważniejsza rzecz. Tam jest możliwość naciągnięcia, przez to tutaj mamy możliwość regulacji, czyli rozciągnięcie się łańcucha. 4 otwory nawrócimy. No i co? I będziemy działać. No idę to pilnikiem trochę potraktuję, bo to nic z tego nie będzie. Chociaż można było odmalować, prawda? Zawsze to wyglądałoby jak nowa. Ach, mnie kurwa płuca, bolą, miał zapalenie płuc, ja nie wiem co to jest. To jakaś choroba parczewska, kurwa. Porządny pilnik musi być.
No, już gra. Dobra, widzisz, tu klin jest, mijamy klin. Widzisz? Już wszystko gra. Dobra, smarujemy troszeczkę. Patrz, widzisz?
Widzę.
Jest bite tutaj.
No.
Zawsze trzeba zwrócić uwagę, gdzie się biło, no. No, czekajcie, czekajcie. A, patrz. Tu chyba nawet klin był zaznaczony, widzisz?
Chcesz to czyścić jakoś.
No to się nie bardzo tak oczyści, wiesz?
No.
Patrz, ale to był klin żółtym zaznaczone.
Mhm.
Na tej osi tutaj, o. Wtedy będę sobie wprowadzał, wiesz? O. O.
No i trzeba wbijać.
On powinien wejść. Dobra, czekaj, muszę tam się ułożyć. No, bijaj. O! Dobra, poszedł na klin.
Mhm.
Dobra, już jest dobrze. Dobra, tak jakby był już. Wiesz, myśmy tu za wiele nie ruszyli go.
No ja zdaję sobie sprawę, okej.
Słuchaj, tu się jeszcze wyreguluje. Dajemy tutaj tę panewkę. No. O, widzisz? Dobra, przyłapiemy to. Nakręć w tych rękawicach drugie, no. To już podniesiesz mi tutaj zaraz.
Już chwilę. Ja No czemuś kurwa...
Co się dzieje?
Jestem ekspert w rękawicy.
Wiesz co, my ją przywrócimy jeszcze na całkiem ją, wiesz?
To ty pchaj, a ja będę ją łapał.
Dobra, wiesz co, tylko wiesz co, ja ten, przyłapiemy koła, wiesz? Muszę się zresetować, bo nie mogę, słabo mi się robi. Mi się, kurde, nerwowy robi, spać nie mogę. Jakaś nawigacja mi się śniła. Nie, nie.
Nawigacja ci się śniła?
No, nie wiem, co się robi.
Może jeszcze kurde autonomiczne kosiarki.
Przynieś nowoczesność, bo ja to nie mogę. Drugi. No, bo patrz jak ty jak ty to zgiąłeś, patrz jak wciągnąłeś tutaj.
O kurwa.
Weź tam zmniejsz te ampery. No chłopie, to przyciągniemy to wszystko.
Kurwa i kamera się wyłączyła właśnie.
Ja pies gorąca.
<laughs>
<laughs> No dawaj, dawaj, chociaż tu nie przyciągnij.
Czekaj, bo mi się kamera wyłączyła.
A co to tak się zrobiło?
A czemu się wciągnął tą zębatkę?
Wiesz co? Pasowałoby łańcuch naciągnąć, wiesz? Żeby włożyć to, no i wtedy dokręcimy, bo już mogą być potrzebne luzy, wiesz?
No to...
Odkręcamy to. Kurwa, trzeba naciągnąć łańcuch pierwsze. Chyba że tu wystarczy naciągnąć łańcuch. Weź, trzeba popuścić tamtej strony wszystko. No co jest grane?
No już idzie.
No.
Już końcówka.
Cze. Dobra, odkręci. A, kurwa, gorące.
Odkręcone. Takich sprzętów nigdy nie miałem. Już poszło.
Dawaj, dawaj. Dobra. I teraz trzeba łańcuch naciągnąć, wiesz?
Podkładka spadła.
Już nałożysz ten łańcuch, tak opatrz.
No zębatkę.
Ja będę podciągał tutaj z tej strony, bo tyle się da. Z tej strony się nie da. Także na zębatkę, żeby wszedł, wiesz?
No.
Ja wtedy założę tę ośkę.
Ciągnij ten łańcuch, ja ci go podaję. Tak powoli, powoli.
No.
O, dobra.
Dawaj, jeszcze, jeszcze.
Jeszcze.
Już mam. I go nie opuszczaj.
Weź mi to pomóż, tam już jest.
Wyżej, wyżej. Wyżej i tam do przodu.
Abyś włożył to na początku.
No dobrze, do przodu, do przodu. O.
O!
Jest.
Dobra. Jest.
Mhm.
Dobra, łapiemy to. Dawaj, nakręcę to jakoś z tamtej. Malutko. Dobra, ja to odkręcę. Cześć, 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 stój, stój, stój.
Czekam, czekam. Musisz skontrolować mnie.
Ja to odkręcę. No, dokręcaj.
No.
Mocniej.
Dawaj.
<laughs> Widzisz, patrz. Ten punkt
Mhm. Ten czerwony.
powinien być środek osi.
Nie jest.
Albo ktoś nalepił źle. Dawaj. Dobra. Czekaj, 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 ja zobaczę, czy to jest tak samo równo jak tu. Tak widzę, Dajemy to maksymalnie do przodu i tam też poprawimy, wiesz? O, tak damy, wiesz? Czekaj, czekaj, czekaj. No.
No, co wyskakujesz, kurczę.
Śruba jakaś taka zmolestowana jest.
Dawaj na dwa.
Puść. Jakoś trzyma, no, czekaj. Czekaj.
Kurwa, jakie gówno.
No, teraz dokręcamy.
Trzymasz? Dość.
Dobra, wiesz co?
Jest okej, no.
Zakładaj tutaj tę sprężynę, podkładkę, sprężynę.
Już, już.
Tutaj, bo ja to trzymam, wiesz? Dawaj.
Tu i tam złapiemy i później naciągniemy.
Jeszcze. <clears throat> Dawaj, naciągaj. Jeszcze. Dobra.
Co tam?
Najwyżej popuść, my tutaj ten popuścimy. Troszkę popuśćcie. O, dobra.
No. O, tak by było, czekaj.
Tam głębiej trzeba by było, wiesz?
Zaraz zobaczymy.
No jak na dole łańcuchy są, okej, widzę. Stój, nie kręć, bo zaraz mi palcu poupierdalasz.
Co tam? Tutaj trzeba naciągnąć troszeczkę, wiesz?
Tu?
Tutaj rozkręcimy i to tę szynkę naciągniemy. Czasami tak, że tutaj ziemniak się wsadzi, wiesz, i wciąga go.
Po dwóch stronach tak jest nawet.
Mhm.
Mam ci dokręcić?
Nie, przekręć mi kołem tam, z tamtej strony. Jeszcze, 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 jeszcze. Dobra. Mamy to dokręcone. Jest na klinie. No i co? Tylko koło przyjdzie zaczepić tutaj. Wiesz, to on jest tutaj, nie ma żadnego klina, tylko ma otwór. Weź to, tak o będzie, widzisz?
Można było zaznaczyć to.
Wszystko zaznaczyć. Gdzie ten młotek? Daj młotek duży.
No masz młotek.
Oj, daj spokój, to nie jest młotek, no. No, dawaj mi tutaj. Ty patrz. O, patrz, on już idzie.
A.
Teraz to już co innego jest, no. Teraz tak, wyrzucamy ją całkiem, wiesz?
No to ja łapię.
No, a... No, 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 no. Co tam się dzieje?
No ja powoli.
O, dobra, dobra.
Jest okej, jest bezpiecznie?
Tak.
BHP?
No oczywiście. Można było tak to robić, prawda? O kurde. O.
O, jak fabryka.
Czekaj, sam już nie wiem. Coś tu jest nie tak.
No to poucinasz tutaj, poskracasz.
Kto to kurwa?
Stój, już więcej nie pójdzie. Maksymalnie tu już jest, bo już przeszkadza.
Czy...
No krzywy jest.
Pomału, Tadek, pomału.
<laughs> Ani tak, ani tak.
No, klątwa parczewska dalej nas tutaj męczy. Ja nie wiem. Co to się...
No widzę, wiem o co biegł. Trzeba przerobić.
Ty, trzeba tak od razu robić, to? Nie, ale to by jedno wyszło tutaj, tu czy tam. Weź to jeszcze za czasu, żeby czasem komuś...
A, ten pług.
No, skręć to. No Krzysiek, nie denerwuj się. No nie denerwuj się! No co to robimy? To jakoś trzeba dać w tę stronę. <clears throat> Żeby to łańcuch nie przeszkadzał. Czy to nie jest jakieś symetryczne, czy co? Nie mam pojęcia. Idę po centymetr, idę, muszę się kurwa napić. Normalno. <laughs> Widzisz? Zobacz, zobacz. Wszędzie problemy są, wszędzie.
Słyszysz? To stal musi grać.
Jak ktoś coś robi, to niech później to sprawdzi, czy to się kurde pasuje.
No jak to wygląda? No patrz, pasuje.
Ludzie, no ludzie! Może jak przesuniemy te gąsiorki w jedną troszkę. Tutaj zaraz zobaczymy, czy to coś się da przesunąć, wiesz? Może się da. Jak się da, to będzie gitara. No nie wiem, musiałbym idę po metr, zmierzę. Jakby to ładnie nawiercić, dać ten, przypuścić śrubeczki już po robocie, no. Stąd jest równe, tu.
O!
Nie jest.
Nie jest równy. Zobaczymy zaraz. Zobacz z tej strony, prawda? Nie ma problemu. Wiercimy tutaj sobie na początku jedną, drugą, żeby mieć później regulację. Jeżeli nam się ten łańcuch troszkę wyciągnie, przesuwamy sobie do góry. Delikatnie. Zobaczcie, co po drugiej stronie jest, no. Gdzie ja mam to wstawić, no? Wyciąłem tutaj.
Prawo nie przesuniesz, bo zaczepisz o zębatkę.
Tak.
No, tu ile?
10,5.
10,5? No, okej.
10. Pół centymetra nie gra różnicy.
10. No, no i widzisz.
Patrz, jeżeli to przesuniemy, zębatka zaraz będzie ucierać to. Jeżeli chcemy naciągnąć łańcuch, też będzie przeszkadzać. Widzisz?
Zgadza się.
Widzisz? Patrz.
Widzę.
Ludzie, patrzcie.
Struści się <laughs> rozwiązał.
Ja lubię polskich producentów. Wspieram ich. Niech to ma 40 centymetrów. Lecimy 40. Niech to ma możliwość, patrzcie. Z jednej strony wystarczy nawiercić dwa otwory. Łańcuch zawsze se skrócimy. Tutaj jest faktycznie regulacja, gdzie ustawimy sobie tutaj ten dozownik, puścimy łańcuch. Ale z tej strony, patrzcie. Ja nie wstawiam do jakiejś sadzarki, nie wiadomo jakiej. Ten dozownik dedykowany tej sadzarce. Tu sobie przecinałem tak. No zobaczcie, no. Proszę bardzo. <clears throat> Do tej osłony jest 3,5 cm. Z tej strony jest 7. Jeżeli ja to przesunę w tę stronę, zawadzi o zębatkę. Nie da się inaczej ustawić. Robimy sobie maksymalnie, żeby możliwość mieć naciągu. No bo wiadomo, łańcuch się rozciąga po eksploatacji. Tam cię zaznaczyłem. Zaraz wiercę sobie otworki. <clears throat> No. Patrz, 4 otwory i po wszystkim. No i tak one powinny być jakoś czapką. Otwory są powiercone na dziewiątkę. Śruby są ósemki, żeby tam była jakaś możliwość regulacji. Dwie podkładki z jednej, z drugiej strony. Wszystko leci. No tak to jest 1 maj, słuchajcie. Święto pracy. W zielonym ładzie. No tak. <laughs> Nie trzeba pić tyle.
No i jak ty chcesz tu teraz naciągnąć? Tak?
No właśnie, kurwa.
<laughs> No, starajcie się ludzie!
Mówiłem, tak samo. Dawaj na mnie, no.
Róbcie to porządnie.
No, no.
Jeszcze wiertło złamałeś? No nie pierdol. Ja, wiesz co, ojciec, takie drogie wiertła ci kupiłem.
No ja cię. Patrz, z Milwaukee wiertło się urwało.
Jesteś niepoważny dziś.
No co?
Jak ty to zrobiłeś?
Nie wiem. No zawsze to będzie w zestawie, no. Wiesz, słuchaj, nie każdy ma długiego członka. Dziewiątkę złamałem.
To teraz będzie 9,5, ale wiesz co? Nie wiem, czego złamałem. Aż mi szkoda, no.
Ciemnica. Weź to wyciągnij i nie myl nikogo już złamane.
Dobra, niech będzie.
Weź.
On się przyda. Przy nawiercaniu jakichś otworów się przyda jeszcze, no. No nie ma co ukrywać, no. Wziąłem 9,5. No, może nie złamię.
Dobra, chodź.
O czekaj, z jednej strony dobrze zrobiłem, z drugiej strony źle.
Czekaj, tato. Stój, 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 stój.
Dobra, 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 no. Nie mogę, ja już... No ja ja już nie mogę, no. Zrób coś, bo mi się słabo robi.
Już złapany.
Aaaa!
Łańcuszek. Na szyję.
No i zawleczka. Czy on jest jakiś taki, wiesz, wymierzony już?
Mhm.
Tu i zawleczkę wstawimy. W sam raz naciągniemy, widzisz?
No, zaznacz sobie lepiej. Zaraz na imadle zapomnisz, które to.
Mhm.
Już rozpiąłem.
Masz?
Mhm. Przyciągnąć ci? Czy gdzie chcesz łączyć?
No dawaj, dawaj, dawaj do mnie. Daj tę zawleczkę. Dobra, będzie chodził się jak koło będzie chodzić. Daj mi jakieś kombinerki czy coś. Jest. No.
Tak połowę, o, no.
Powiem ci, że to że jakiś nie wiadomo, jakiś sił nie trzeba. No i co? I dygamy tutaj sobie.
No i tu pracuję.
Co mogę strzelić? Co?
Nie wiem, no działa, działa, no.
Dobra, teraz to napniemy to. Prawda?
Mhm.
O. No. Dobra. No. Jeszcze. No i już. Prawda, wiesz, muszę zobaczyć, czy...
No, no, no. No to się rusza. Te sekcje również się ruszają.
No, ładnie kręci, prawda?
O, czy będziemy sadzić ziemniaki jak u Kłosowskiego? Trzeba skrócić.
Tu albo dać tędy.
Zbyt ostry kąt się robi.
Mhm. Tego trzeba dać tutaj.
Tak, no.
To ewentualnie trytko tutaj związać. Tu mamy regulację. Koła będą chodzić w tę stronę, no. Idę po trytkę zaraz i nożyk przyniosę, poobcinam, będzie na gotowo już.
Jak to jest, ojciec, że kiedyś ci wystarczyła wkrętarka jedna, a teraz musisz kurwa wszystko brać z sobą?
Nie, ja to się, bo technologia poszła do przodu, no.
Co tu się stało?
Dobra, ja tu obcinam tutaj, prawda? Niech tak się sypie. Wciąłem tu, tytka jest. Starczy, wiesz? Mm. Aha. No i mamy to.
Mhm.
Ładnie tu nawet będzie z tego spadał.
Dobra, mamy to.
Nie będą się ziemniaki ranić o to?
Słuchaj, tu można by czapeczkę jakąś założyć, wiesz.
No wiesz, no.
No to tu, tym.
Może nie będą.
Także oto spokojnie sobie nasypiemy nawóz. Damy jaramilę. Tutaj przez to specjalnie kupiłem ten dozownik, czyli...
Zawsze to chodziłeś ręcznie, rozsypywałeś.
Tak, schodziło mi to. Zobaczcie teraz, zeszło mi troszkę tutaj, nie wiem, ze 2-3 godziny pracy tutaj przy tej sadzarce, ale słuchajcie, to już jest na lata. No troszkę mi tutaj zeszło przy modernizacji.
Jak w środku wygląda?
No tak to wygląda tu w środku. No tutaj jest taki mieszacz. Także co, moi drodzy, chyba widzimy się przy sadzeniu. Także co? Do następnego. No trzeba chować to, wiecie. My nie zostawiamy to w warsztacie, już mówiłem. Pan redaktor tego nie puścił. Schowam do szafki i zamykam.
Bierz swoje, bierz zabaweczki i idź.
Kur, coraz ciężej. O kurde, trzeba wózeczek niedługo. Musimy jakiś wózeczek sobie zrobić. Taki.
Osiłkę mamy. <laughs>